Siemanko, jest z Pokemon Go. Ogólnie, ja jestem Sylveonik, witam Was w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle codzienne odcinki. Zapraszam dzisiaj 17:30 lub 18 na live'a, bo wczoraj mieliśmy w najlepszym momencie 60 osób, co było dla mnie niemożliwe. Więc mam nadzieję, że dzisiaj to się powtórzy. Wbiliśmy 1000 subów, ja Wam bardzo dziękuję. Ja niestety nie wiem, nie mam pomysłu na specjala. Specjala, nie wiem jak to się mówi. Jedyne co to mogę pójść po Piccolo i na live pić, więc zapraszam na live'a. No i co? Zaczął się Kanto Cup. Kanto Cup na Go Battle League'u. 1500 Pokemony. Nie wiem, jakie są Pokemony najlepsze. Już Baby Cup się skończył. Nie wiem, jakie są Pokemony najlepsze. Więc tutaj gdzieś będzie grafika. Chwila, tam? Tak, tam ma więcej miejsca. To tam gdzieś będzie grafika, więc proszę sobie zobaczyć. Może coś wybierzecie. Ja następny odcinek będę walczył tego Kanto Cupa i wybiorę jakieś sobie poksy. I co jeszcze mogę powiedzieć? Ogólnie zwyzywaliście moją topkę, że słabe i fałki, słabe i fałki, ponieważ kiedyś nie patrzyłem na IV-ki, co właśnie mówiłem, a ten Tyranitar ma chyba atak z Community Day, dlatego go wymaksowałem i to już było dawno, więc mi nie szkoda. Candy mam i tak. Rare Candy w to nie wpakowywuję. Ja mam wywalone po prostu, żeby mieć te kamienne mowy i w sumie tyle, nie wiem. No słabe IV-ki mam, słabe IV-ki mam, nic nie poradzę. Lecimy dalej, Duskull, może Shiny. Nie, dalej go nie mam, ja go chcę. Ja bardziej kolekcjonuję Shiny, Pokedex może mniej, ale po prostu kolekcjonuję Shiny, bo tylko to mnie jara w tej gierce. Te trzy miecze jakieś tam są na rajdach. Terrakion, Virizion, Cobalion. I trzy infografiki na szybko. Jak nie zdążyliście zobaczyć, to pojawią się jeszcze pod koniec odcinka. Ale mam nadzieję, że zdążyliście zobaczyć. Może wstawię poksa do gyma. Udało się. Na szybko, ale może jeszcze zakręcę, ale pog. Dobra. Już zobaczyliście pewnie. 7. day streak, pog. Co mogę powiedzieć? Meltany, Shiny Meltan z Meltan Boxa już można trafić. Ja będę polował, ponieważ mam zero, mam dużo boli, to w sumie nawet teraz mogę sobie to odpalić. No, można trafić Shiny Meltana. Są nowe rzeczy w sklepie, są takie oto okularki, ja wam pokażę. Są takie oto okularki Ground Oaka, który się witał z nami w Pokémon Home. Jest jeszcze taka oto kurteczka Melmetala bez rękawów takich długich, ale jest i też z takimi długimi rękawami. Ja w ogóle mi się to nie podoba, no F.
I nie wiem, coś jeszcze jest, może buty. Nie. A, są buty, tak, są buty. Melmetal shoes. <laughs> No cóż, więc no nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Spoczko mi się te okularki podobają jedynie, nawet sobie włosy ustawiłem, bo miałem takie siwe, to sobie ustawiłem włosy do tego. Pytaliście się też, skąd mam tyle kilometrów. Jak ma się dobry GPS, to działa. Ja przez 2 lata grałem na słabym telefonie. Tutaj macie ten mój słaby telefon. To mało jajek wykluwałem, bo on ma słaby i stary GPS. I w ogóle mało kilometrów na nim robiłem. Jak ja mam teraz od 2 lat ten telefon, to mam 3000 kilometrów, ponieważ ja chodzę, ja gram, nie wiem, jajka wykluwam w skarpecie. No, ale już mniej, ponieważ się jakieś tam fajne jajka skończyły, więc no. Co jeszcze mogę powiedzieć? W sumie to chyba tyle z informacji. Są nowe rajdy, Meltan z Shiny z Meltan Boxa. Będzie do 23. Jest jeszcze taki specjalny quest, nie wiem, co on robi. Ale możemy w sumie sprawdzić. To ja sobie tutaj nakarmię te boxy. Więc czekajcie. Cyk. Cherry nie lubią mi się łapać. <laughs> Co mnie tak dryfuje? Aha, item bag is full. No to F. No i tak, sprawdźmy. Co tutaj, Meltan czyżby? Nie, Nidoran. Po co Nidoran? Po co on tu jest? Złapmy go na szybko. I co? Malinki, jakieś tam candy. I co to będzie? To jest Slowpoke. Slowpoke może być shiny, zapomniałem o tym powiedzieć. Teraz Slowpoke może być shiny. W ogóle jest event polski. Polska górą, polski event, że akceptują zgłaszania pokestopów lub odrzucają. Będą brały udział. Ileś tam tych zaakceptowanych lub nie. I jakieś tam bonusy będą się robiły. Ja może gdzieś wyjdę zgłosić Pokestopa, bo tam mam Pokestopa i sobie go bym chciał zgłosić. No mam miejsce fajne na Pokestopa i chciałbym go sobie zgłosić, żebym go miał. I co mogę dalej powiedzieć? Ewoluuj Pokemony, Berries. No już tego teraz nie zrobimy, bo mi szkoda czasu. Ogólnie polecam teraz otworzyć Meltan Boxa, bo to nie jest jednak od 22 event, co myślałem. Jest chyba od teraz, od 8. I co, to chyba było na tyle w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam na serwer Discord, będzie reklama na końcu odcinka. Nie mam defita, nie korzystam z cheatów. Przestańcie tak pisać. Widzimy się na live 17:30 lub 18 albo jutro na odcinku. Specjal na 1000 kiedyś będzie, nie wiem kiedy, ale kiedyś będzie.
Cześć! Szukasz może serwera Discord, gdzie można łapać Pokemony, tradować się nimi lub nimi walczyć? Świetnie się składa. Ostatnio z moją administracją założyłem serwer Discord, w którym można te rzeczy robić. Na serwerze mogą się pojawić Pokemony jak Pokemony legendarne, mityczne, ultrabestie, Pokemony shiny, ale i również zwykłe Pokemony, takie jak na przykład Garchomp lub również i Weedle. Zapraszam na serwer, to siebie nic nie kosztuje, ale jest jeszcze dodatkowa ranga, którą można mieć za 10 zł donate lub cena będzie się zniżała lub zwyższała, zależy. Ranga VIP ma przydzielone kanały dla siebie. Osoby bez rangi VIP nie mogą tam dołączyć. Ranga VIP ma Pokemony jedynie dla siebie. Pisząc, Pokemony pojawiają się na dziko, ale mogą się pojawić również na randze VIP. Bez rangi VIP nie możesz tam łapać. Ranga VIP będzie jeszcze stopniowo ewoluować. To tyle. Zapraszam na serwer Discord, który znajduje się w opisie lub tutaj jest link. Jak dołączyłeś i jesteś nowy, polecam przeczytać regulamin. Ja już nie przeszkadzam. Miłego oglądania. Cześć!